Witajcie na X-komowym kanale. Dzisiaj jesteśmy w showroomie L G, po którym oprowadził nas już Wiesław Kowalczyk. Pralka, na drzwiczkach której możemy obejrzeć sobie telewizję. Czy właśnie takie ciekawostki przygotował dla nas L G na ten rok? To zaraz zobaczymy. Chodźcie za mną. Jeden z ciekawszych według mnie O L E D-ów, bo zaczynamy od razu z grubej rury, to O L E D C dwa. Tutaj mamy wersję czterdziestodwucalową, która cechuje się już wysoką jasnością. Mowa tutaj oczywiście o technologii O L E D Evo, czyli mamy tutaj połączenie zarówno matrycy O L E D, jak i procesora, który razem są w stanie dalej dawać nam wyższej jasności obraz. Co więcej, mamy tu wszystkie najlepsze bajery. Wiadomo, sto dwadzieścia herców, wszystko to co najważniejsze. Nowy styl obudowy. I tak czy inaczej, jeżeli myślicie o czymś, co będzie ciekawe na biurko, ale i też do oglądania telewizji, to czterdzieści dwa cale to jest właśnie ta propozycja dla tych, którzy chcą coś ciekawego postawić na swoich biurkach. A jeżeli chcecie za to coś typowo pod konsolę, o nieco większych gabarytach, to mamy wersję pięćdziesięciopięciocalową, która, uwaga, w odróżnieniu do wersji czterdziestodwucalowej ma wyższą jasność ekranu. No wiadomo, na biurku niższa, żeby nie raziła nas tak bardzo w oczy, a większa, jeżeli chcecie doświadczyć pełnej gamy kolorów, bo kolory są przepiękne i soczyste właśnie na obu tych modelach. No ale to wersję C dwa. A mam jeszcze jedną ciekawą propozycję. Chodźcie ze mną. Mamy tutaj nowy O L E D z linii G dwa Gallery. Montaż typowo naścienny, piękny wyświetlacz, wysoka jasność, sto dwadzieścia herców, system dźwięku siedem jeden dwa. No i co? O L E D-y, o których mówiliśmy, są wyposażone w technologię od Dolby. Mamy Dolby Vision i Dolby Atmos dźwięku przestrzennego. No i oczywiście, jeżeli dźwięk nie jest w jakości Dolby Atmos, to procesor jest w stanie wzbogacić go do jakości siedem jeden dwa. Mamy nową wersję interfejsu, nie różni się aż tak bardzo od poprzedniej, natomiast to, co można od razu zauważyć, to zmianę użytkowników i dodatkowo, jeżeli chcecie dostosować wasz interfejs, jego pozycjonowanie, no to możecie to wszystko zrobić już w tej nowszej wersji, czyli możecie zdecydować się na edycję listy aplikacji w wierszu oraz kolejność wierszy względem opcji, które mamy dostępne, czyli przykładowo panel domowy ze wszystkimi inteligentnymi urządzeniami w domu, przeglądarka, alerty sportowe, aktualne transmisje, wszystko to możecie przenieść i dowolnie ułożyć. I wszystko to właśnie w nowej wersji. Wersja Evo rzuca się nam w oczy właśnie tym, że ramka jest dużo węższa niż przy poprzednich modelach. Kiedy zerkniecie na tył O L E D-a C dwa, zobaczycie, że mamy zupełnie nową wersję plecków. Wszystkie porty są wygodnie dostępne właśnie z boku. O L E D G dwa też jest wyposażony w matrycę O L E D Evo, A więc dzięki temu ma wyższą jasność ekranu, dzięki chłodzeniu mamy heatsinka. A wiadomo, chłodny O L E D to dobry O L E D, a ciepły to już niekoniecznie. Nowa linia na rok dwa tysiące dwudziesty drugi otwiera się wraz z modelem z serii ósmej, który oczywiście ma już sto dwadzieścia herców. A kolejne modele są już wyposażone w matrycę z podświetleniem mini L E D. Mini L E D, czyli mamy tutaj bardzo dużą ilość stref lokalnego przygaszania, czyli w takiej matrycy mieści się prawie tysiąc stref, które można oczywiście niezależnie sterować jasnością, czyli możemy mieć bardzo przygaszone strefy, które dadzą, na, dadzą nam czerń, oraz strefy, które będą bardzo jasne, więc kontrast będzie wysoki. Co więcej, skoro mamy te kropki kwantowe, to oznacza, że ten telewizor sprawdzi się tak samo do mocno nasłonecznionego pomieszczenia. A jeżeli szukacie nieco większej rozdzielczości, to mamy też modele osiem K, wersja dziewięćdziesiąt sześć i wersja dziewięćdziesiąt dziewięć. Co z tym idzie? Mamy sześćdziesiąt herców i sto dwadzieścia herców. Obydwa z tych telewizorów mają nawet do tysiąca pięciuset stref local dimmingu. A jeżeli patrzycie na nieco większe przekątne, to nawet do dwóch i pół tysiąca. Znacie i lubicie Pilot Magic, to jest dostępny w całej linii produktów. No i mamy tutaj procesor piątej generacji, który jest w stanie poradzić sobie nawet z rozdzielczością osiem K. System dźwiękowy jest wspierany przez Dolby Atmos i jest wzbogacony do jakości siedem jeden dwa. I tak właśnie wyglądała nasza wizyta w siedzibie L G. Które z tych modeli najbardziej się Wam podobały? Piszcie w komentarzu pod tym filmem, który z nich jest Waszym ulubionym. No i co? Życzę Wam, żeby jak najwięcej trafiło w Wasze ręce. Jeżeli film się Wam podobał, to lajkujcie go, subskrybujcie kanał, jeżeli tylko jeszcze tego nie zrobiliście. No i mam nadzieję, że film się Wam podobał. Z tej strony mówił Mortis i do zobaczenia w kolejnym filmie.